Do czego służy urządzenie Ultraformer 3? Jakie zabiegi wykonujemy urządzeniem Vivace? Zabiegi Etherea. Czym są głowice Dual Mode i IPL? Jaki wpływ na nasze ciało mają zabiegi lampami LED? O tym w drugim odcinku programu Lekarz Radzi opowie Marcin Banaszek. Ultraformer 3.
Jest to innowacyjne urządzenie mające na celu stworzyć kolagen, dzięki któremu uzyskujemy zagęszczenie skóry oraz lifting. Urządzenie dedykowane jest osobom, które chcą poprawić owal twarzy. Pierwsze efekty widoczne są po około jednym miesiącu, a ostateczne po około 3-4. Tuż po zabiegu skóra jest nieznacznie zaczerwieniona oraz opuchnięta. Skóra w ogóle nie jest uszkodzona. Można na nią położyć pełen makijaż i wrócić do pracy. Czyli możemy powiedzieć o tym zabiegu, że jest wręcz lunchowy. Efekt zabiegu utrzymuje się do 2 lat i można go wykonywać przez okrągły rok.
Vivace.
Jest to radiofrekwencja mikroigłowa. Jeden zabieg łączy w sobie mikronakuwanie, radiofrekwencję, jak i biostymulację lampą LED. Radiofrekwencja polega na mocnym, kontrolowanym podgrzaniu tkanek, dzięki czemu uruchamiane są procesy regeneracyjne. Zabieg jest skierowany do osób, które mają problem z trądzikiem, trądzikiem aktywnym, bliznami potrądzikowymi, bliznami na ciele, jak i rozstępami. Po zabiegu skóra jest uszkodzona, nieznacznie obrzęknięta i zaczerwieniona. Czas rekonwalescencji jest około 2-3 dni. Zabieg Vivace powinien być powtórzony 3-4-krotnie w miesięcznym odstępie. Zabieg radiofrekwencji mikroigłowej możemy wykonywać cały rok.
Etherea.
Jest to platforma laserowa. Głowica Dual Mode jest to laser erbowo-jagowy. W trakcie zabiegu wykonywane są dwa impulsy, mające na celu odparowanie i koagulację tkanek. Zabieg służy do resurfacingu twarzy, czyli do znacznego odmłodzenia skóry. Czas rekonwalescencji jest około 3 do 6 dni.
Skóra po zabiegu jest mocno zaczerwieniona, opuchnięta. Przez pierwsze dni wręcz nie powinniśmy wychodzić z domu. Jeżeli jest taka konieczność, powinniśmy nałożyć krem z filtrem 50. Zabieg przy użyciu głowicy Dual Mode jest kilkukrotnie lepszy niż jakiekolwiek peelingi medyczne czy kosmetyczne. Zabieg można wykonywać jedynie zimą, gdzie nasłonecznienie jest najmniejsze. Drugą głowicą w platformie laserowej Etherea jest IPL, czyli intensywne światło impulsowe. IPL emituje falę świetlną o określonej długości, mające na celu skorygować niedoskonałości na naszej skórze. IPL niweluje rumień, drobne naczynia, przebarwienia, owłosienie. Służy również do rozjaśnienia i napięcia skóry. Po zabiegu skóra jest nieuszkodzona, jedynie delikatnie obrzęknięta i zaczerwieniona. Czas rekonwalescencji od 1 do 3 dni. Zabieg IPL powinien być wykonany 3-4-krotnie w miesięcznym odstępie. Zabieg można wykonywać jedynie w jesienno-zimowej porze.
Lampa LED.
Zabieg polega na naświetlaniu twarzy światłem LED. Ma na celu zmniejszyć zmarszczki, stany zapalne, jak i zregenerować skórę. Lampa emituje kilka rodzajów światła. Światło czerwone ma na celu syntezę kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego, dzięki czemu następuje redukcja zmarszczek oraz poprawia się napięcie skóry. Światło niebieskie zmniejsza stan zapalny oraz działa bakteriobójcze. Jest idealne przy leczeniu trądziku aktywnego. Światło żółte zmniejsza przebarwienia, jak i rozszerzone naczynka. Światło LED nie emituje żadnego ciepła, dzięki czemu nie uszkadza skóry, czyli nie mamy tu żadnego czasu rekonwalescencji. Zabieg może być wykonywany przez okrągły rok.